Well, let me tell you about some chicks that I know. I got a
Siemka, z tej strony FunBoy jest ze mną.
Dzień dobry, jestem xmon zero zero.
Dobra, dzisiaj jesteśmy na tym serwerze Minecraft Battlefield trzy. Nie, zagram sobie chyba drużyną niebieskich, jak myślisz?
No pewnie, że tak.
To dalej, łazimy. Dobra, jaką klasą idziesz? Ja idę, ja idę medykiem.
Nie wiem. A jaka jest najlepsza? Bo ja gram w to pierwszy raz.
Według mnie medyk. Ale weź sobie tego, asalta, asalta weź.
A sobie wezmę snajpera.
O, są doki. Jeśli grałeś kiedykolwiek w Battlefielda trzeciego, więc wiesz. Ja sobie zmniejszę tutaj czat.
Grałem, grałem.
Zmniejszę sobie widoczność czatu. Dobra, jest git, żeby wam nie przeszkadzała. Tutaj widzicie, ktoś się strzela.
Kurde.
Jesteś już?
Nie. Już wchodzę, już wchodzę.
Weź sobie asalta.
Nie wiem, wziąłem byle kogo. Dobra.
Jesteś chyba... Czekaj. Gdzie ty jesteś? Nie jesteś, bo spotkamy.
O kurde, ale głośno. Jezu, coś ciszę.
Ścisz... Ścisz se. Może mnie trochę cicho słychać, ale...
Ale mam kałacha.
A to chyba asalt.
O, ale strzela.
A, to jesteś inżynier. Gdzie jesteś? Jezu, nie mogę wejść na najprostszą rzecz. Dobra.
Ty, a czemu tu tak wolno się chodzi?
No, przyspiesz sobie. Dwa razy W.
Czekaj, czekaj. Ja tu coś mam w ustawieniach, nie?
Gdzie tu są ludzie? O jest, stoi tu. Stoi, patrzy na niego.
A to tylko... A ja tylko mogę tak wolno chodzić?
Jak wolno.
Ja tak chodzę.
Dwa razy. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, włazimy.
A gdzie ty jesteś?
No tutaj na tym. Za tobą.
Dziwnie ekran w ogóle widzę.
Tu chodź.
O dobra! Ja coś klikłem dziwnego. A, chyba... Nie wiem, coś tam zrobiłem.
Gdzie ty jesteś? Chodź.
Gdzie mogę... O, strzelam!
Strzelasz prawym, jak zgaduję. Bo już tutaj grałem.
No.
Lewym przybliżasz. Jezu, jakiś dobry.
A, i no i wtedy tak mi się ten... Nie mogłem chodzić. Dobra, już wiem dlaczego.
Dobra, tu już mam.
Ale mam letkie lagi tutaj.
To mam ogarnięte. Aj, nie doskoczyłem. Dobra, chodźmy.
<laughs> No jak John Rambo.
Mogę sobie. Dobra, wejdźmy.
Niczym Bond.
Tutaj jest dużo czerwonych, bo tu jest ich resp. Czemu ich tu nie ma? Pusto. Gracze zabici zgony. A nic. O, są, są, są.
Mam lekkie lagi, powiem szczerze.
Już wam będę mówił, czy zabijam, bo na czacie piszę. Jeszcze nie. No już pewnie zginął. Jasne.
Czekaj, ja sobie ściszę grę chwilę. Na chwilę. O, tu głośno jest.
Dzisiaj gonimy go. Skoczył. Skaczemy zaraz za nim.
Widzę go, widzę ich. Strzelam do nich.
To strzelaj, strzelaj. Tego tam trzeba dalej zdjąć. Największe zagrożenie nam robi. Dobra, zginął. Nie wiem.
Ale mnie cofa, ty, jak strzelam. Ale fajny Bayern, ty.
No bo to jest taki odrzut.
F C Bayern.
Gdzie tu są jakieś bomby?
A to moi są, Boże, ja do nich strzelam.
Tak, na bombę skaczemy? U, koleś, koleś, koleś!
O, jest tu! A muszę sobie Optifine'a ściągnąć.
Lewym to jest Optifine. Gdzie on jest?
Bo ja sobie nie mogę przybliżać.
On jest tu pod mostem. Wow! Walili mnie.
O, ale on skacze, ten gościu.
A zobaczmy, co tu jest. To jest jakaś luka.
O, ale wybuch.
Luka. Ale bajer, jestem poza mapą. Uleczmy się. Wow.
Uuuu!
Szmaragdy! Jakiś bak wody tam się pojawił.
Ja się przestraszyłem.
Czego?
Granat mi wybuchnął.
A.
Przede mną.
Zależy kogo. Jeśli nasz, to nic się nie stanie. Jeśli to...
Nasz chyba.
O, guziki, guziki. Według mnie to jest chyba to podmienione za poty. Potiony. Tylko nie wiem, jak to jest.
No, nie wiem. Chyba ta. A, a strzelba?
To są potiony różne, że wiesz. Gdzie on jest?
<laughs> Rzucam sobie granatami.
Tutaj gdzieś tam zdejmiemy go zaraz. Przybliż się, przybliż się.
Eee...
Dobra, jak zginiemy, to kończymy ten odcinek.
Dobra.
To też nic.
A ja jeszcze nie zginąłem.
Ja też.
Nie zginąłem.
Ale byłem bliski śmierci. I nadal jestem. Wow, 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 dobra, ja już umieram. Zaraz. Dobra, uciekajmy, uciekajmy, jeszcze nie umrę. Rzućmy sobie potiony. A uciekmy, ucieknijmy. Dobra, wejdźmy tu do góry. Mogą być lekkie ściny, ale to chyba na nagraniu, bo ja lagów nie mam. Z tego co wiem, też były poprzednie są jakieś dziwne ściny. Dobra, idziemy dalej.
Kurde, utopiłem się.
Serio?
No.
Nie mam co robić, tylko się topić.
Nie no, bo ten... W ustawieniach coś zmieniałem i nie wiedziałem, że we wodzie jestem.
Tak, zabiłem! Z daleka. Fart strzelca.
Oż kurde.
Grałem już tym.
Dobra, to ja na, tutaj czekam na ciebie.
Dobra. To od razu zrobimy następny odcinek, żeby nie było za długie odcinki. To też nieprzyjemnie się wrzuca. Aj, nie włączyłem speeda.
Gdzie ty jesteś?
Co? Ja?
Chodź tu, bo cię popłaczę.
Nie płacz.
Mm. Mm.
Przeskocz.
Mm. Mm.
Gdzie ty jesteś? Tam jest chyba czerwony.
Jestem tutaj, tutaj.
Ja idę tam do nich do góry, do tych pociągów.
Funboy. Jakich pociągów?
No, u nich do góry.
Lubię pociągi.
Tak, ekspresowe.
Ale jestem tu na spawnie.
Ja tam ściągam ich. Staram się ich ściągnąć.
Szukam dziewczyny, ktoś napisał.
Jeden, dwa, trzy zgaduję, każe pisać.
Hej, ja napiszę jeden, dwa, trzy.
Gejus, gejus, gejus.
O! Napisałem jeden, dwa, trzy.
Dostałem, dostałem. Nie strzelam, to jest ten bug. Czasami się pojawiają tutaj takie bugi, że się nie strzela. To trzeba lognąć, muszę lognąć. Dobra, zginąłem.
No to zakończ odcinek.
To zginąłem właśnie, już idę kończyć. Chodź.
A ja się, a ja się też z wami żegnam.
Dobra, to chodź, pożegnam się, chodź tu.
Gdzie ty jesteś? O!
Dobra, to my się z wami żegnamy. Cześć.